Cześć, witajcie na moim ogródkowym kanale, a ściślej mówiąc w moim kosmicznym growboxie MarsHydro. Jak widzicie, tutaj w tym growboxie już niewiele roślin mi zostało, ponieważ większość z nich powędrowała już do szklarni. Mam tu na myśli rośliny większe, takie bananowce, które otrzymałem od Mariusza. Tutaj zostały mi jeszcze również od Mariusza dwie roślinki, to są te dwa bananowce. Palma daktylowiec również od Mariusza oraz palma prawdopodobnie Waszyngtonia od Konrada. Ale dzisiaj opowiem Wam troszkę o innej roślince, którą tutaj możecie zobaczyć. No być może już się domyślacie po wyglądzie, jaka to jest roślinka. Jest to paulownia. Paulownia, którą wysiałem sobie z nasion, które otrzymałem również od pewnego youtubera. Mam tu na myśli Bociana Agronoma. Tak troszkę przypadkiem wrzuciłem sobie te nasionka do tej doniczki. No tak nawet szczególnie o nie nie dbałem, no ale wyrosły sobie, także jestem bardzo, bardzo zadowolony i pokażę Wam, jak mniej więcej ten etap przebiegał. No więc tak, zacznijmy może od początku. Tutaj widzicie nasionka paulowni. Zobaczcie, jakie to są maleństwa. Yy, tak nawiasem mówiąc, gdybyście chcieli się może powymieniać, no to mam jeszcze nadwyżkę właśnie tych nasion, więc zapraszam do kontaktu w komentarzach. Tutaj widzicie nakrętkę tak dla porównania. Yy, możecie sobie porównać właśnie, no tutaj ta mała kropeczka tej nakrętki, tak wygląda mniej więcej jedno nasionko właśnie paulowni. Dobrze, zobaczmy, co mi z nich wyrosło. Po upływie około jednego miesiąca od wysiania tych właśnie nasionek wykształciły się tutaj, jak widzicie, takie małe już sadzoneczki paulowni. Ja nie pamiętam dokładnie, ile tych nasionek tutaj wsypałem, no ale jak widzicie, tutaj wyszły cztery. Ja początkowo myślałem, że są to po prostu jakieś chwasty, one tak bardzo niepozornie wyglądają. No ale jak już troszkę podrosły, podrosły, no zacząłem się domyślać, że być może jest to właśnie ta paulownia. Tak jak Wam mówiłem, no ja po, po, posiałem te nasionka tak troszkę e, przypadkiem. Miałem po prostu wolną doniczkę, no ta ziemia tutaj <laughs> nawet nie jest jakaś super odpowiednia. E, no i tak przypadkowo je tutaj wysiałem. Niedużo ich było, no ale kiełkowalność tych nasion prawdopodobnie będzie lepsza w odpowiednich warunkach.
Także takie małe sadzoneczki mi wyrosły. No i potem umieściłem je w growboxie i zabrałem się za przesadzanie. Po upływie kolejnego mniej więcej miesiąca ta sadzonka wygląda w ten sposób. Wysiana właśnie z tych nasionek, które tutaj jeszcze raz Wam pokazuję. No gdybyście mieli ochotę się powymieniać na jakieś inne, no to zapraszam do kontaktu w komentarzach. No i tutaj za namową bociana agronoma postanowiłem rozdzielić właśnie te cztery sadzonki, które tutaj mam, ponieważ, no, co jest oczywiste, one będą sobie rosły samotnie, swobodniej. Będzie im, będą miały więcej miejsca w tych doniczkach. No i tutaj możecie podejrzeć, jak wygląda system korzeniowy paulowni. Paulownia wykształca takie pionowe korzonki, które rosną bardzo, bardzo głęboko w głąb ziemi. Od tych korzonków odchodzą takie mniejsze. No tutaj to mniej więcej yy, całkiem fajnie widać. Tutaj widzicie ten jeden główny taki korzeń. No i ja teraz delikatnie postaram się jakoś oddzielić te sadzoneczki od siebie, żeby nie uszkodzić korzeni. Co prawda no jest to nieuniknione, no ale postaram się jak najmniej uszkodzić system korzeniowy. Tutaj widzicie te malutkie, to może odłożę na bok, później się nimi zajmę. Tutaj jeszcze są również takie mniejsze. Ta duża jest ok. Tutaj w tych mniejszych, no nie wiem, czy mi się to, o, nawet się udało. Także będę miał cztery sadzonki od najmniejszej do największej. Zobaczymy, czy się przyjmą i zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądało. Ok, no to tutaj przygotowałem sobie takie doniczki. Nie są one jeszcze duże, ale na początek mam nadzieję, że wystarczą. Tutaj y, ziemię sobie przygotowałem, także postaram się to jak najszybciej zrobić, żeby Was tutaj nie zanudzić samym, samym przesadzaniem czy dzieleniem tej paulowni. Ta ma największe korzonki, także ją jako pierwszą umieszczę w tej doniczce. No tutaj muszę troszkę odsypać, ponieważ za dużo wsypałem ziemi. No i myślę, że w taki sposób ta roślinka samotnie będzie się fajnie czuła w tej doniczce, przynajmniej na początek, a później jak jeszcze podrośnie, zobaczymy, co będzie dalej. Dosypię troszkę ziemi. No i właściwie gotowe. Dobrze, także zaproszę Was do kolejnego etapu już pod lampą.
Tutaj jeszcze oczywiście pokażę Wam, jak wyglądają te sadzoneczki po przesadzeniu. Od najmniejszej, tak wygląda najmniejsza, troszkę większa, te średnie dwie i na po prawej stronie największa sadzoneczka. No ja tutaj jeszcze je troszkę popsikam, spryskam wodą, żeby one troszkę nabrały wigoru po przesadzeniu. No i mam nadzieję, że nic złego się nie stanie już w tych nowych doniczkach i maluchy będą się yy, czuły bardzo dobrze i będą rosły w górę. No to teraz już zapraszam Wam na ostatni etap pod lampą. No i tutaj możecie już zobaczyć, jak paulownie prezentują się pod sztucznym światłem lampy MarsHydro. Jak widzicie, tutaj jest ta najmniejsza sadzoneczka, tutaj te dwie średnie, no i ta największa, która już całkiem efektownie się prezentuje. Także moja kolekcja roślin egzotycznych powiększyła się o cztery sadzonki paulowni. Mam nadzieję, że one fajnie, fajnie sobie tutaj będą rosły. Na razie je tutaj zostawię, a później pójdą już, myślę, na słoneczko. Jeszcze raz rzut oka. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!